Boże, nie daj nam siebie utracić, zanim ciemność runie rozłamana. Byśmy mogli spojrzeć w twarz przyjaciół, przyjaciele mogli spojrzeć na nas.
Boże, wspomóż ludzi biednych. Rzuć jak kładkę chromych jasność, byśmy przeszli nad przepaścią. Boże, daj nam dzień powszedni.
Przyjdą po nas i na krzyż przybiją. Uciekaliśmy od płaczących kobiet, strachu czekających. Każdy z nas zasnął silniej niźli Łazarz. A Pan już do nas nie przyjdzie. Cud się nie powtarza.
On przyjdzie. Tylko czeka,
Na co?
żeby każdy znalazł w sobie tę iskrę, tę moc Łazarza. Ten cud się będzie przez wieki powtarzał. Bo ciągle jakiś Łazarz czeka w grobie. Pan, który ziemię zna, nie zapomina o nas. Znów ukazać Bogu. Jezu, ulituj się.
I dalej będzie. Wiesz, szukają was. Zresztą sam zobaczyłeś, jak wygląda w tym kraju każdy, kto chce mówić, co niedozwolone. A nawet szepce myśli, ta ziemia krwi żąda, co to zrozumie. Tam, gdzie zwykła ziemia, gdzie w zwykłych domach, nie w grobowcach siedzą.
Oni choćby i chcieli wiedzieć, to się nie dowiedzą, o co wam tutaj idzie.
Wam? On żyje.
Popatrz na mnie. No popatrz na mnie! To ja jeszcze żyję, radzę ci. Rzuć wszystko i wyjedźmy razem. Po to w pętlę wpakowałem szyję i wyrwę cię, zanim ten sznur was zadusi!
Już jesteś z nimi.
Myślisz, że jestem głupi?
Czekaniem wierzymy, że powstał z grobu i przyjdzie.
Widać, widać się widzimy ostatni już raz. Na koniec pamiętaj, tu się tylko kona powolutku. Dzień za dniem maleje, maleje i ciągle ma nadzieję, że coś przeznaczone, coś idzie, niby jest. A w końcu wszystko we, we mgle się rozwieje.
My już wyszliśmy z grobu. Kamień został odrzucony. I to, co było strachem, to, co było słabością, już nie wróci.
Jesteś ślepy. Dlaczego jesteś taki ślepy?
Nie, nie, nie. Tylko jasnością oślepiono moich oczu. I inaczej widzę.
To popatrz lepiej! Co wreszcie zostało z tej ziemi, co była proroków natchnieniem, z ksiąg naszych, co były jak nieba sklepienie. Z ludu naszego, który był tak dumny, że tylko z Bogiem o wieczności szeptał. A gdzie jest ojczyzna nasza? Gdzie ten lud, co umiał żyć na tej ziemi przecież świętej? Wróg tę ziemię zdeptał, zwaliły się niebiosa i leżą potrzaskane. A tym, co wyszli z tego rumowiska, wciśnięto w gęby słowa zakłamane.
Szukaj naszej ojczyzny nie w tym, co odebrane, lecz w tym, co zmartwychwstało.
Tego, tego słowa nie potrafię.
No, bardziej też nie. No było, było dobrze, żeśmy to zrobili, bo to musi być dla i tylko dla was.
Bardzo dobrze.
Tak, to jest ta sprawa, żebyśmy widzieli. No tak, tak, ja pamiętam.
To ja, ja myślałem, że tak,
No,
Bo to wielki zaszczyt zawsze podać rękę, kiedy
tak.
No i no podziękuj za występ. No i podziękuj za błogosławieństwo. No dostał pismo, list otrzymał.
Bogiem. Dobra, teraz my się pożegnamy. Kiedy Bóg zapłać.
Bardzo dziękuję. Dobra.
Dobra.
Boże, yy, mniej, mniej kaloryczny, strawny.
Nie, nie, ja, ja z obiadu się zawsze zwalniam.
Nie zwalniajcie księży biskupów, jeśli wolno pouczać, jeśli wolno pouczać biskupów, <laughs> jeśli się dadzą pouczać.